Siemano, z tej strony Wicek Gamer, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam powtórkę z mojego nowego czołgu I S dwa, którego kupiłem sobie niedawno. Postanowiłem sobie, że pójdę sobie też w linię chińską, w czołgi ciężkie, te wszystkie W Z i tak dalej. Także zapraszam na oglądanie i widzimy się za chwilę. Ja tutaj myślę, że powtórka była całkiem fajna, bo i sam mam już ulepszonego praktycznie na wszystkim. Yy, jak widzicie, tutaj wieżę mam już ulepszoną, działo sto dwadzieścia dwa milimetry, yy, czołg, punkt życia tysiąc czterysta H P. Yy, w tej bitwie zrobiłem prawie cztery tysiące damage, więc całkiem dobrze jak na ten czołg, ponieważ tym czołgiem naprawdę jest ciężko trafić, w ogóle bardzo słaba, słabe jest to działo pod względem takim celowania i strzelania, bo ogólnie czołg jest całkiem fajny, no tylko ten garnek go tutaj psuje na górze, bardzo jest łatwo do przebicia ten garnek. Sam czołg, pancerz kadłuba sto dwadzieścia milimetrów, y, wieża sto, y, boki wieży po dziewięćdziesiąt bodajże, tył tak samo, boki czołgu, a jakoś tak, coś takiego, też chyba po dziewięćdziesiąt, po siedemdziesiąt. Czołg jest ogólnie dobrze całkiem opancerzony, choć myślę, że z-, zwykły I S tam jest trochę lepiej opancerzony od tego. Tutaj będzie całkiem fajna gierka, bo T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć wysadzę mu magazyn, także zginie na strzała. Coś ostatnio mam chyba szczęście do trafiania w te magazyny, bo to nie jest takie proste trafić. I tutaj A M X dostał strzała. Dostał za trzysta trzydzieści pięć, no penetracja taka jest ok w tym dziale, bo on tam trzysta trzydzieści pięć, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czasem nawet się zdarza te czterysta osiemdziesiąt uderzy z przeciwpancernego. Heki lecą po pięćset piętnaście, pięćset dwadzieścia. Nie jest źle. Myślę, że zwykły I S jest lepszy. Postanowiłem coś nowego zbadać i tutaj T trzydzieści cztery zaraz zostanie wysadzony. Fajnie to w ogóle wygląda. Lubię takie strzały. I ten T trzydzieści cztery tutaj dwa do zera przegrywaliśmy, ale bitwę ostatecznie wygramy. I tutaj jak widzicie wystarczył jeden strzał i on oczywiście tutaj już ginie. Yy, No i tutaj zaraz będę strzelać w A M X-a. Nie wiem, ch-, chyba też przeciwpancernego. Podjechałem sobie tutaj ogólnie, myślę, że damage jest cał-, całkiem dobry, jeśli chodzi o tą bitewkę, bo tutaj mieliśmy łącznie damage'u prawie cztery tysiące, trzy i pół tysiąca, może trochę więcej. Tu Susto dostał za czterysta czterdzieści pięć, więc dobry to był strzał, to był dobry strzał. I tam go ktoś chyba zdetonuje, albo ja, albo ktoś inny. Ktoś go tutaj zabije. Y, ja go zabiję. Także jak widzicie, on już tutaj nie żyje. I zaraz, y, A M X tutaj w ogóle będzie śmieszna akcja, bo został mu jeden H P i zabiję go tak bokiem. O właśnie tak.
Już nie chciałem marnować na niego pocisku, <laughs> dlatego w niego wjechałem. No i udało się zabić, myślałem, że się nie uda, ale no to jest po prostu bardzo lekki czołg, on tutaj jest dość prosty, żeby go tutaj zabić, więc... No i tutaj T dwadzieścia dziewięć, strzał za prawie czterysta, już dwa i pół tysiąca damage'u prawie, więc to jest dobrze moim zdaniem na, jak na siódmy tier, tak jak to yy, niektórzy mówią, że to jest całkiem dobry damage. Ja też tak chyba jednak myślę, bo kiedyś myślałem, że to nie jest dobry. Bo wiadomo, na dziesiątym tierze to można robić i sześć ka damage'u, ale tam jest inaczej. Tu dostałem za trzysta osiem, on dostał za czterysta chyba siedem. No i ten T dwadzieścia dziewięć ja go zaraz zniszczę, tutaj on będzie tutaj chciał mnie podjechać, tam jeszcze ten Tiger, ja go nie trafię, bo zrykoszetuję albo nie, tam zrykoszetuję od pancerzu pocisk, albo nie trafię. Nie, nie trafię chyba. Nie. Tutaj jak widzicie był rykoszet od pancerzu. Tutaj u mnie rykoszet w gąsienicę. No i tutaj teraz będzie podjeżdżać T dwadzieścia dziewięć. I ja go już tutaj niszczę, jak widzicie. Mamy trzy tysiące trzysta damage'u, więc całkiem dobrze. Yy, rykoszet za sześćset czterdzieści, więc mocny rykoszet. Tutaj chyba w gąsienicę był. Tam A T osiem, ona zostanie zniszczona, ja pojadę po K W dwa i ją tam dobijemy. Nie, ja ją zniszczę, ktoś inny, chyba Rudolf. Ten czołg z tego karnetu, czy jak to tam. No i tutaj ja podjechałem, trafię oczywiście, K W dwa, nie wiem, czy on mnie będzie chciał strzelić, już nie pamiętam. Bo powtórkę, to jest powtórka ze wczoraj, grałem wczoraj. No i tutaj wieża trzysta sześćdziesiąt siedem, prawie cztery tysiące, prawie cztery tysiące damage już. Też na tej bitwie całkiem dobrze zarobiłem, bo chyba z trzydzieści czy czterdzieści tysięcy i tutaj już ta K W dwa leży. Jeszcze coś próbowałem, ale już niestety, jak widzicie, nie zdążyłem. I wynik jest trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt siedem damage'u na sam koniec. siedemnaście złota. Tutaj bez premium, bo prem-, premka mi się właśnie skończyła niedawno. No i kredytów dwadzieścia jeden tysięcy. Także myślę, że bitwa wam się podobała. Zostawcie pod filmem mm, trzy łapki w górę i nagrywam kolejny odcinek, jak gram jakimś innym czołgiem lub jak wbijam już W Z sto dziesięć. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.